Jutro dowiemy się, z kim bełchatowianie zagrają w kolejnej edycji Ligi Mistrzów. Do losowania przystąpi 28 zespołów. Trzech przedstawicieli będą mieli Włosi, Polacy, Rosjanie i Belgowie. Po dwóch Austria, Francja, Niemcy i Turcja.
Losowanie jest takie, tak jak będzie odbywało się tak jak dotychczas. No, trudno powiedzieć, przy tej ilości drużyn na pewno są zespoły o mniejszym potencjale sportowym, ale jak również tradycyjnie bardzo mocne włoskie czy rosyjskie. Myślę, że fajnie by było, gdybyśmy trafili właśnie jeden mocniejszy zespół i dwa teoretycznie słabsze, które pozwoliły nam spokojnie wyjść z tej grupy.
Jak podkreśla prezes Skry, dobrze byłoby, gdyby w grupie znalazł się zespół włoski i niemiecki.
Na pewno nie chcielibyśmy lecieć gdzieś do Biełgorodu, czy no, w ogóle z którejś z tych rosyjskich trafić, ale myślę, że fajnym smaczkiem byłoby trafienie na przykład Perugii z Aleksem. A ja osobiście bym chciał, żebyśmy ewentualnie jeszcze trafili Friedrichshafen przy naszych bardzo dobrych wzajemnych kontaktach.
Oprócz PGE Skry, która po rocznej przerwie wraca do tych eliminacyjnych rozgrywek, Plus Ligę będą jeszcze reprezentować Asseco Resovia Rzeszów i Jastrzębski Węgiel.
Inny rodzaj rozgrywek, choć te mecze z Gubernią pokazały, że bardzo dobrze, bardzo wysoki poziom był tych spotkań, no ale jednakże Liga Mistrzów to Liga Mistrzów i myślę, że ogromna frajda dla kibiców, że ponownie Skra Bełchatów będzie występowała w rozgrywkach Ligi Mistrzów.
Losowanie jutro we Wiedniu o godzinie 20.